Za nami piąty odcinek Dancing with the Stars z naszą gwiazdą, czyli Robertem Rowińskim, który zatańczył dzisiaj wspaniale z Clioną Hagan z American Smooth. Robert, wrzało na parkiecie. Jakie wrażenia?
Jestem bardzo zadowolony. W ogóle jestem bardzo zadowolony z tego, jak Cliona zatańczyła. Mieliśmy bardzo dużo podnoszeń. Troszkę było skrytykowane te podnoszenia, ale fakt jest taki, że, że wcale te podnoszenia dla partnerki nie są łatwe, bo to wygląda, że to partner robi wszystko, a w tym przypadku to partnerka bardzo dużo w moich podnoszeniach musiała robić. Dlatego jestem bardzo zadowolony, że wszystko wyszło i w sumie wyszło po mojej myśli, a też noty były bardzo dobrze ocenione, stąd, stąd jestem naprawdę zadowolony z całego odcinka. No i przeszliśmy dalej.
Dokładnie.
Oczywiście dzięki Państwu, podejrzewam.
Robert, dwadzieścia dwa punkty, rewelacyjnie. Świetnie Wam idzie z odcinka na odcinek. Bardzo się cieszymy, także dziękujemy, że głosujecie. Głosujcie dalej, bo wsparcie dla Roberta jest bardzo potrzebne, tym bardziej, że ostatnio Robert miał okazję opowiedzieć w Dzień Dobry T V N, że Polonia Cię wspiera.
Tak, zdecydowanie. No, wspomniałem tutaj o, o, o Was również, o, o Hello Irlandii, bo jesteście tutaj ze mną na każdym odcinku e, na żywo e, i, i dostarczacie informacje, najświeższe informacje, co, co, co się dzieje tutaj z, z Dancing with the Stars. E, no, miałem okazję opowiedzieć swojej całej karierze w Dzień Dobry T V N w sobotnim wydaniu. E, bardzo dobry mam odzew i wszystkim bardzo dziękuję za wszystkie miłe wiadomości, za dołączenie mnie do grona znajomych. Jest mi bardzo miło. E, cieszę się, że również w Polsce mogę jakoś funkcjonować, że to jest nagłośnione również w Polsce, ponieważ dużo rzeczy mnie łączy z Polską. Poza tym, że, że, że mieszkam, to, to, to jedna z ważniejszych, również prowadzę studio tańca w, w Koszalinie i w Kołobrzegu. Są to dwa studia tańca, Pasja się nazywają. I tam razem z moją siostrą Violetą Wojciechowicz prowadzimy, prowadzimy studia.
Robert, wracając jeszcze do tego wywiadu w Dzień Dobry T V N, słuchajcie, link możecie znaleźć na HelloIrlandia, koniecznie obejrzyjcie to, ten wywiad, bo naprawdę warto. Robert, a co do szkoły Pasja Tańca w Koszalinie, to tak sobie pomyślałam, że fajnie by było mieć taką szkołę w Dublinie.
Ojej, no bardzo bym chciał, szczerze powiem. Nie wiem, jak się by zapatrywały e, osoby, które już e, uczęszczają do mnie do szkoły e, w Pasji. Pasję mamy już e, dobre piętnaście lat. E, I, e, I rzeczywiście mam takie pary na, na, na do bardzo dobrym poziomie, ponieważ mam dwóch finalistów Mistrzostw Polski. E, są to pary zawodowe, ale również w szkole tańca jest bardzo dużo różnego rodzaju tańca i też mamy początkujących i, i inne formy taneczne. E, dlatego no, Nie mówię nie. Nie mówię nie. Zobaczymy też, jak się będzie rozwijał program Dancing with the Stars, ile edycji będzie tutaj w Irlandii. E, Dlaczego nie?
Robert, a jest jakiś taniec, który chciałbyś zatańczyć pod, podczas tej edycji?
Wiesz, teraz mamy Switch Up Week tak naprawdę. Jeszcze nie mogę Państwu powiedzieć, z kim tańczę, ale ym, y, mamy taki troszkę, troszkę luźniejszy, bo nikt nie odpada w przyszłym odcinku. Dopiero za dwa tygodnie od, odpadamy. No ja bardzo lubię te takie bardzo dynamiczne tańce jak tango, paso doble. Chciałbym paso doble zatańczyć, yy, ale to, to się okaże co, co, bo tak naprawdę fajnie jest wszystko tańczyć.
Paso doble, czyli latynoski znowu taniec.
Tak, no ja jednak wolę tańce latynoamerykańskie.
Zostajesz jednak przy tańcach.
Tak, zdecydowanie już się cieszę, że ten standard troszkę mnie przebrnąłem, ale też był dość specyficzny, spodnie, e, Man I Feel Like a Woman, naprawdę fajny utwór. E, myślę, że, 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 że bardzo ładnie dzisiaj wyszło.
Robert, wy zostaliście świetnie ocenieni. A nie, na początku była taka sytuacja, że pary były dosyć słabo, nisko oceniane. Jak oceniasz w ogóle pracę jury?
Wiesz, powiem Ci szczerze, że czasem mnie zaskakują, czasem oceniają, no jest to zacne jury, które, które zna się na tańcu, ale czasem, wiesz, no taniec jest bardzo subiektywny też, ciężko w ogóle wszystkim, wszystkich zadowolić. Ja nie rozumiem tych stwierdzeń, że na przykład było za dużo u mnie podnoszeń. American Smooth charakteryzuje się tym, że są podnoszenia. No czym trudniejsze, to uważam, że lepiej. Jakby no, mam czasem zastrzeżenia, ale to każdy z nas tancerzy ma, ale tak jak powiedziałem, taniec jest subiektywny, ciężko, ciężko jakby komu, każdemu do, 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 dogodzić.
Robert, cieszymy się bardzo, że możemy Ciebie wspierać i z, z odcinka na odcinek Ci towarzyszyć.
Z odcinka na odcinek też idzie nam dużo lepiej, to też trzeba zaznaczyć. W ogóle za każdym razem mam coraz lepsze noty, czyli bardzo się cieszę, skończyliśmy na trzeciej pozycji, no i myślę, że mam nadzieję, że tak będzie, będzie tak do końca.
Kochani, do usłyszenia za tydzień i pamiętajcie, wysyłamy es em esy z tekstem Cliona pięć trzy sto dwadzieścia pięć.